Cześć, zapraszam Was do ostatniej lekcji, w której powiemy sobie o przyimkach, zgadza się, dwóch przyimkach łączących się z dopełniaczem, czyli niemieckim genitywem. Dlaczego dwa? Ponieważ one są najrzadziej używane z tych, które sobie omówiliśmy, ale również spotykane. Pierwszym przyimkiem łączącym się z genitywem, który dziś poznamy, jest przyimek anlässlich. Możemy również usłyszeć aus Anlass, co oznacza z okazji. I ten przyimek usłyszymy zazwyczaj w takim połączeniu jak anlässlich deines Geburtstags wünsche ich dir Gesundheit, czyli z okazji Twoich urodzin życzę Tobie zdrowia. Albo aus Anlass deines Geburtstags, co oznacza to samo. Naszym drugim dzisiejszym przyimkiem łączącym się z dopełniaczem jest przyimek aufgrund. Możemy pisać włącznie aufgrund albo osobno aufgrund, co oznacza na podstawie. Możemy na przykład powiedzieć aufgrund der ärztlichen Untersuchung kann man feststellen, dass er krank ist, czyli na podstawie lekarskiego badania można stwierdzić, że on jest chory. Albo możemy na przykład powiedzieć aufgrund der Zeugenaussagen wurde er verurteilt, czyli na podstawie zeznań świadków został on skazany. Anlässlich z okazji lub aus Anlass, aufgrund na podstawie. I to wszystko w naszej króciutkiej serii, w której omówiliśmy sobie najważniejsze przyimki łączące się z dopełniaczem, czyli naszym niemieckim genitywem.